To wyrażenie jest już zapisane w najprostszej postaci. Przepiszemy je od początku. Natomiast po prawej stronie musimy zastosować wzór skróconego mnożenia, tak jak w poprzednim przykładzie. Jest to wzór a kwadrat odjąć b kwadrat, więc pierwszy wyraz podnosimy do kwadratu, drugi wyraz podnosimy do kwadratu. I znów lewą stronę przepisujemy. Po prawej stronie otrzymamy 1 czwartą x kwadrat odjąć 16. Teraz jak odejmiemy obustronnie 1 czwartą x kwadrat, to te wyrazy redukują się do zera. Następnie piątkę stąd przeniesiemy tutaj ze zmienionym znakiem. Pamiętajmy, że jak przenosimy cokolwiek w równaniach na lewą, prawą stronę, to zawsze ze zmienionymi znakami. Stąd po lewej stronie zostanie minus 3x, a po prawej stronie otrzymamy minus 21. Następnie podzielę obustronnie to równanie przez minus 3. I to jest rozwiązanie.